Mamy wtorek, 13 czerwca. Jesteśmy w miejscowości Hoyerswerda, czyli blisko granicy. Jakieś 50-70 km tylko do granicy z Polską. Jesteśmy w salonie Forda, ale nie przyjechaliśmy dzisiaj po Forda, tylko po Golfa. Stał tutaj. Teraz stoi gdzieś indziej. A jest z nami pan Romek z Warszawy z małżonką.
Biegi pokazuje. Co ma tak? Podgrzewane lusterka ma. No, co mi tu trochę.
Handy dabei gehabt hätte.
Max.
Jeszcze sprawdźcie ogrzewanie fotela, dobra? Czy pośladki popodgrzewa?
Jetzt musst du mal auf die Bilder wahrscheinlich. Wahrscheinlich, weil es von mir Leute denken.
Takie
Aber probieren.
Okej,
Ja, nee, ist gut so.
Łasica gdzieś musiała, bo bardzo dużo tych kulej, łasice, co to łazi? Łazi i przegryza przewody albo coś gdzieś, bo tu widzę leży na desce normalnie, nie? Bo to nie powinno to chyba leżeć, wydaje mi się. To jest kula.
Genau. Das ist gut, weil der war von Anfang an nicht so geschmissen.
Tak powinien wyglądać, tak jakby teraz silnik polu, to wygląda i potem zażyganie.
Schon mal, da müssen wir schauen.
A polu olej.
Wahrscheinlich.
Tak tylko potem to zapakowało i nic. 15 minut olej. Nic, tak jak było wcześniej, to też
Ja.
Anzeige sind die hinterher ja? Die sind aus Schafe.
Ja.
Ist auch nicht. Okay, jetzt.
Also man sollte, dann verstehen die sich schlecht. Was geht von meine Frau zu besprechen und nachher zum, wenn wir uns einig sind, gehen wir rein. Wenn das okay ist für sie. Wo drinnen, die sitzen alle am Tisch dort mit Kamera und Fernsehen und.
A oto bohater dzisiejszej akcji. Volkswagen Golf, 2011 rok, 111 tysięcy przebiegu, dwóch właścicieli. Pierwszy Volkswagen z Wolfsburga od 2011 do 2013, od 2013 do marca 2017. Pani mieszkająca gdzieś tutaj niedaleko, auto przyjęte w rozliczenie. Poprzednia właścicielka tego auta chciała najpierw kupić jakiegoś Volkswagena. Ostatecznie została przechwycona przez salon Forda. Chyba kupiła Forda. Do końca tej historii nie znam, natomiast tutaj sprzedawca mówi, że to auto mi się bardzo spodobało, więc chyba jakiś tam interes ubili. Bezwypadkowe, nielakierowane. Serwisowane w Volkswagenie. Jeden serwis na 80 tysięcy gdzieś poza ASO.
No i mamy tu do czynienia z klasyką. Ale nie mówię o aucie, ale o kliencie. Gdyż pan Romek jest sztandarowym przykładem klienta, który poszukiwał auta w Polsce i rozczarowany skierował swoje oczy w kierunku rynku niemieckiego. Szukał, jeździł, oglądał, auta były wyeksploatowane, 150, 170 tysięcy, ale jak mówił, naprawdę pozostawiały wiele do życzenia. A tutaj proszę, pierwsze auto, które wybrał i od razu bardzo mu się spodobało. Znaczy myśmy dzisiaj trzy oferty tak naprawdę pan Romek brał pod uwagę. Ofertę z Hoyerswerdy, ofertę z Bautzen, ofertę z Drezna. Ostatecznie mocno się jakby zafiksował na tym egzemplarzu, nawet stanął na tym, że jeśli nie ten, to żaden inny. Na szczęście okazało się, że to auto spełnia oczekiwania pana Romka i pani Sylwii, małżonki. Nie musimy jechać do rezerwy, ani do Bautzen, ani do Drezna. Zostajemy w Hoyerswerdzie i tu kupujemy auto. Cena, widzieliście, 9990, po krótkich negocjacjach 9500. Za tyle to auto pan Romek kupuje.
Cały czas cały czas jest cały czas wyłącznie na
Tak, szybko ruchu.
szybko ruchu, to będzie się tu na
Sprawy.